Cześć! Dzisiaj pokażę Ci pięknie wykończony segment z ogródkiem, z garażem i to wszystko gdzie? W Kobyłce pod Warszawą. Zapraszam. Na parterze znajduje się serce naszego domu. Część dzienną stanowi przemyślany aneks kuchenny oraz przestronny salon z wydzielonymi strefami wypoczynkową i jadalnianą. Na tym poziomie znajduje się też toaleta. Bezpośrednio z salonu wychodzimy na prywatny, osłonięty ogródek. Schody prowadzące do części sypialnianej usytuowane są w narożnej części mieszkania, dzięki czemu klatka schodowa nie zabiera dodatkowej przestrzeni. Na pierwszym piętrze znajdziemy naturalnie doświetloną łazienkę z prysznicem oraz trzy sypialnie. Dwie z nich, główna z klimatyczną cegłą na ścianie i pokój dziecięcy, posiadają wyjścia na balkony. Trzecia jest obecnie niezagospodarowana. Do dyspozycji mamy również całe użytkowe poddasze, które możemy zaadaptować do swoich potrzeb. Obecnie jest tam pralnia. Atutem jest niewątpliwie garaż w bryle budynku. Dodatkowo mamy naziemne miejsce postojowe. To kameralne osiedle jest oczywiście zamknięte, a sam budynek został wybudowany w 2020 roku. Położone jest przy spokojnej i cichej ulicy Mickiewicza w Kobyłce. Miasto to zapewnia swoim mieszkańcom wszystko, co niezbędne do wygodnego życia. Jest świetnie skomunikowane. Znajdujemy się w najbliższej okolicy węzła trasy S8, a szybki dojazd do stolicy zapewni również kolejka podmiejska. Prawda, że wygląda niesamowicie? Ten przepiękny segment może być Twój. Zadzwoń do mnie i porozmawiajmy.